Witam Państwa na wystawie cztery razy dziesięć Sztuka wokół nas. Na naszej kolejnej jubileuszowej ekspozycji obok malarstwa, rysunku, grafiki czy plakatu nie zabrakło obiektów rzeźbiarskich. Tę dziedzinę sztuki reprezentuje siedmioro artystów: Michał Banaszek, Magdalena Karłowicz, Marek Kowalski, Krzysztof Mazur, Marcin Rząsa, Bartosz Sandecki i Grzegorz Witek. Swoimi dziełami doskonale wpisują się w narrację wystawy, której głównym założeniem jest opowieść o człowieku. Na dolnym salonie możemy zobaczyć rzeźby z drewna Krzysztofa Mazura, takie jak Świątynia, Chrzcielnica czy Pomiędzy, którymi w metaforyczny sposób odnosi się do problemów międzyludzkich w kontekście społecznym i religijnym. Składa również hołd klasykom rzeźby. Jego drewniana minikolumna nieskończoności poświęcona jest jednemu z nich, Konstantinowi Brancusiemu, rumuńskiemu artyście, który zapoczątkował nurt organiczny w rzeźbie abstrakcyjnej. Ciekawe są również dwie pojedyncze rzeźby. Wykonana w tym roku w żywicy, w formie klasycznej, niemalże pomnikowej, głowa z zamkniętymi oczami młodego artysty Bartosza Sandeckiego. Jest to jego autoportret, a zamknięte oczy zachęcają nas do wejrzenia w głąb siebie. Drugą jest I co dalej Grzegorza Witka. Wykonana z gliny głowa położona na drewnianych noszach skłania nas do przemyśleń o ludzkim przemijaniu. Na górnym salonie witają nas awangardowe w swej wymowie rzeźby Michała Banaszka. Artysta oswaja przestrzeń, kreując ze spotykanych na co dzień materiałów formy uniwersalne, otwarte na interpretację odbiorcy. Rzeźby źródło, przepływy i dotyk skłaniają do kontemplacji. Małe formy rzeźbiarskie z brązu Magdaleny Karłowicz opowiadają o prawie do wolności i niezależności. Pokazują człowieka w kontekście rodzinnym, społecznym i religijnym, jak te z cyklu Matki Polki, Między niebem a ziemią, e, siostrzeństwo czy Zdławiona dusza.
Parafrazujące rzeźbę gotycką obiekty Marka Kowalskiego przedstawiają współczesne postacie. Artysta przestrzega przed zatraceniem poczucia wartości, wyzbywania się wrażliwości i tolerancji, co widać w obiektach z cyklu Pary i Gadżet. Drewniane postacie ludzkie Marcina Rząsy w rzeźbie bez tytułu pozbawione są indywidualnych rysów twarzy. Stojąc w tłumie, demonstrują wspólnotę trwania. Serdecznie zapraszamy do Płockiej Galerii Sztuki, by zobaczyć, jak prezentowana na wystawie cztery razy dziesięć Sztuka wokół nas rzeźba w swoisty i oryginalny sposób opowiada o człowieku, jego życiu duchowym i materialnym, relacjach z innymi oraz z przestrzenią, która go otacza.